Wszystko zaczęło się 26 października 1965 roku w Indianapolis w stanie Indiana. Tego dnia chłopak zadzwonił na miejscowy posterunek policji i cichym, drżącym głosem poinformował, że w domu przy 3850 East New York Street znajduje się ciało młodej dziewczyny. Policja na początku myślała, że to jakiś żart, no ale z drugiej strony kto by żartował z takiego akurat powodu, więc postanowiono pojechać na miejsce i sprawdzić, o co chodzi. A tam odkryto ciało Sylwii Likens, która znajdowała się pod opieką Gertrude Baniszewski. Tego dnia rozpoczęła się jedna z najstraszniejszych spraw kryminalnych, jaka w ogóle kiedykolwiek się wydarzyła. Oraz jest to jedna z najbardziej znanych spraw na świecie, której ja również się przyjrzałam. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mój kanał Agata The Storyteller. Do zobaczenia.